A teraz tak trochę rozpocząłem zakapturowany, ponieważ dzisiaj będziemy mówić o projekcie z sektora, który mnie osobiście zawsze dość, do którego podchodziłem dość emocjonalnie, ponieważ dla mnie wolność słowa jest bardzo ważna i rzeczywiście żyjemy w czasach, w których z tą wolnością słowa i wolnością my jako ludzie no, jest pewien problem. Ja do tego krypto dołączyłem właśnie poprzez próbę znalezienia alternatywy dla pieniądza, który dzisiaj jest obecnie w tej strukturze, którą znamy na co dzień. Pieniądza, którego mamy w jakimś tam banku, który jest mielony przez korporacje, bla, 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 bla. Dlatego tak naprawdę do tego krypto ja osobiście dołączyłem. Sektor prywatny miał swoje wzloty i upadki. To nie jest najświeższy, jeżeli chodzi o trendy, sektor, ale myślę, że zawsze jest i będzie mocny, ponieważ to są tak naprawdę podwaliny krypto. Nie idąc daleko, kryptowaluta Monero, jakby my nie mamy nic Monero, od razu mówię, aczkolwiek do tej pory jest oficjalnym walutą płatniczą w całym darknecie i rzeczywiście Monero gdzieś faktyczną tą użyteczność ma. A dzisiaj porozmawiamy o projekcie, który ma też szansę na swój sposób zrewolucjonizować aspekt prywatności. I po staremu, jak go znaleźliśmy, Bary.
Dobra, to generalnie jest taka strona, która się nazywa DropsTab. Jest ona podobna do CoinMarketCap albo do CoinGecko. Zakładam, że większość z Was z nich korzysta. Osobiście korzystam z DropsTaba, ponieważ ma zaawansowane filtry, które możesz sobie filtrować na zasadzie coinów. I czasem zdarza się tak, że jest sytuacja, że najpierw coin trafia na DropsTab, a później trafia dopiero na CoinMarketCap. Więc jeżeli chcecie być, powiedzmy, wcześniej od innych, to zakładam, że DropsTab jest dobrą inicjatywą.
Jeżeli chodzi o stronę DropsTab, również znajdziecie to tak samo jak link do naszej grupy prywackiej Free w sekcji pod filmikiem, tam gdzie jest opis. Czyli Można przyjąć, że masz jakąś swoją technikę, strukturę wynajdowania na tym DropsTabie coinów, czyli trochę powracając do czym są giełdy scentralizowane kontra zdecentralizowane, to można założyć, że CoinMarketCap jest takim Binance'em, a DropsTab jest takim zdecentralizowanym swapem.
Według mnie tak. Według mnie tak.
Okej, to jest w sumie ciekawe, czyli słuchajcie, jeżeli też chcecie, bo nam też zależy jako piratom przede wszystkim na tym, żeby, i też taka nasza grupa jest, rozwijać osoby pod kątem merytorycznym, pod kątem wchodzenia naprawdę głęboko w te struktury kryptowalutowe i tutaj też mówimy między innymi o naszych smaczkach. Myślę, że DropsTab jest fajną platformą dla wszystkich, którzy obejrzą ten film na YouTubie.
Jeszcze tak ode mnie, a propos tego rozwijania naszych członków pod względem merytoryki, bo tutaj chcę też zaznaczyć, że wiadomo, może być super grupa, która daje mega profitowe kole, ale koniec końców, no wiadomo, wszystko kiedyś się skończy i możemy, wiecie, być na jakiejś grupie, gdzie będziemy zarabiać grube procenty, ale w końcu ta grupa się skończy i zostaniemy na lodzie, bo czerpaliśmy cały czas z kogoś wiedzy, jednocześnie nie rozwijając swojej, więc prawdopodobnie no przepalimy te dolary, które nawet zarobiliśmy. No to tak samo jak jest z lotkiem, no to są łatwe pieniądze tak naprawdę, które no trzeba umieć zainwestować.
W takim razie, Wawa, powiedz mi, co o tym coinie wiesz? A przepraszam, czy my w ogóle powinno powiedzieć, jak się on nazywa?
Nie.
<laughs> A widzicie? Bo on jest tak prywatny, że ja nawet nie wiem, jak on się nazywa. <laughs> Dobra.
No coin to jest 0KN, projekt z trendu privacy. No oczywiście tutaj chodzi o prywatność. No jak Maciek mówił w wstępie, że no w dzisiejszych czasach jest dosyć duży problem właśnie z wolnością słowa. No bo wiadomo, jak ktoś chce coś napisać na Facebooku albo coś wrzucić na Instagrama, no to się może zastanowić dwa razy wcześniej, zanim coś wrzuci, czy to na pewno się ukaże, ponieważ wiadomo, algorytmy blokują, a jak nie blokują, no to ograniczają zasięgi. Na właśnie 0KN chce spowodować to, że nie będziemy musieli się takimi rzeczami martwić i będziemy mogli mówić to, co myślimy.
W jaki sposób?
Przez to, że wprowadzają dosyć mocno nową technologię, która będzie oparta na sieci mieszanej, która pozwoli nam na to, że nikt nie będzie blokował naszych informacji, które będziemy chcieli publikować.
Ale czy to jest technologia, która faktycznie jest czymś, znaczy to jest ich oddolna inicjatywa stworzenia czegoś, czego nie ma?
Tak, dokładnie, bo VPN, no wiadomo, właśnie mamy na przykład VPN-a, który blokuje to, że nikt nie wie, w którym miejscu jesteśmy na świecie i możemy sobie dowolnie zmieniać lokalizację. No i 0KN chce przebić właśnie VPN-a. I jeśli 0KN wypali, no to VPN myślę, że odejdzie do lamusa.
Czyli praktycznie teraz każda osoba z YouTube'a, każda osoba, bo to jest bardzo popularne, reklamuje VPN-y. Nie wiem, czy zauważyliście.
O, no teraz lubię tego jest.
I to jest od kanału historycznego, jakby widać, że firmy, które mają swoim, jakby zajmują się VPN-ami, jakby pchają dosyć dużo pieniędzy na reklamę, czyli tak naprawdę może się okazać, że jeżeli oni by to dowieźli, to jesteśmy bardzo na wczesnym etapie, bo zanim się VPN-y skończą, to swoje muszą zarobić, swoje, bo wiadomo, że proces wtaczania nowej technologii, o technologii to wiadomo, jak to z tymi technologiami jest, ale proces tego, adaptacji tego trwa. Ale rozumiem, że jeżeli oni przebiją to, no to mówimy o czymś, co jest całkowitą rewolucją.
Tak, game changer to będzie.
Rozumiem, że na swój sposób, bo teraz była głośna sprawa i w tej sekcji pojawiły się dwa coiny i my pierwszego rozgrywaliśmy na początku i poprzez to, że tak zwany coin Ator, który był połączony z Torem, przeglądarką Tor, doszło tam do FUD-u i jakby Tor się oddzielił od Atora, w związku z tym Ator stracił bardzo na swojej wycenie. My już wcześniej mieliśmy 0KN, prawda? I też po tym samym sytuacji, jaka się wydarzyła na Atorze, to 0KN mocno podpompowało do góry, bardzo mocno, jakby wybiło właściwie, to nam już zrobiło razy 3, ale to pokazuje, bo no, kryptowaluta Ator, a ona jest o wiele bardziej znana na Xie, na Twitterze, na YouTubie niż 0KN na tą chwilę.
No,
Mimo wszystko, zobaczcie, są osoby bardzo poważne ze świata kryptowalut typu CryptoWizard, że mimo tego FUD-u oni dalej pchają tego Atora. Czyli można założyć, że ta sektor prywatności, zobaczcie, jaki on jest silny mimo wszystko, mimo swoich słabości, nie?
tak.
Że jakby szukamy pewnych nowych rozwiązań.
Tak, ponieważ rynek właśnie potrzebuje, rynek wyczuwa to, że jest zapotrzebowanie na to, więc dlatego myślę, Ator się tak utrzymuje. Mimo tego, że tak naprawdę no.
No oni muszą stworzyć swoją własną teraz sieć.
Ale według mnie i tak, jeżeli powiedzmy ktoś posiada krypto, to warto skupić się przykładowo na sektorze privacy i mieć powiedzmy 2-3 pozycje. Żeby w razie upadku jednego projektu nie być, że tak powiem, w dupie.
Tym bardziej i też z sektorem privacy, to też jest, nie chcę powiedzieć, że przestroga, ale on jest najbardziej narażony na ruchy rządów danych państw, żeby na przykład, zresztą taka sytuacja pojawiła się na Binance, chyba Monero, jakiś tam Zen i jeszcze jakieś tam coiny z sektora prywatnego zostały zdelegalizowane do handlu na przykład w Polsce chyba jakiś czas temu. I nie możesz nimi handlować.
Mhm.
Możesz je tylko, wiesz, wpłacić, wypłacić jakby, ale nie możesz nimi handlować na przykład na Binance. Czyli rzeczywiście ten sektor jest narażony na... I to musimy o tym powiedzieć, bo wszystko fajnie, ale rzeczywiście rząd...
No jest to ryzykowne.
Jest to ryzykowne, aczkolwiek jest to potrzebne. Jakby
No czuć ssanie na rynku, że właśnie ludzie tego potrzebują, bo to widzą, no. Bo to jest właśnie produkt, z którym każdy mógłby w jakiś sposób zacząć użytkowanie, no bo wiadomo, głupi powiedzmy Jan Kowalski, chcąc wrzucić swoje zdanie na przykład na temat jakiegoś konfliktu zbrojnego albo swoich przemyśleń, nagle dostaje informację od Instagrama na story, że no, panie Janie Kowalski, ale niestety to nie zostanie opublikowane, ponieważ pan narusza zasady naszej społeczności i to jest po sprawie. No.
No.
I ta informacja się w żaden sposób nie przebije.
I to też jest ciekawa, to jest moja taka moja analiza, że w świecie social mediów jest też bardzo duża przestrzeń na stworzenie projektu, który będzie totalnie zdecentralizowany i totalnie nastawiony na wolność słowa. No umówmy się, X tego nie robi, to jest bardziej tam Elon Musk więcej mówi niż to działa. Dlatego swego czasu projekt Hunter's Dream, Cow, kojarzycie?
Tak.
Jakby ta była na niego, on też swojej hossy nie miał, ale dlaczego na niego była taka nagonka? Ponieważ też rynek czuł, bo to jeszcze było za starego Twittera, że brakuje medium wolności słowa, po prostu. Jakby dochodzimy do tego momentu, że sam rynek po prostu coś takiego prędzej czy później stworzy. Bo jesteśmy na lewo czy prawo blokowani, tak? Ostatnio bank, w którym mam środki, wysłał mi powiadomienie, że przez 2 dni nie będę miał dostępu do konta, bo robią jakieś restrukturyzacje. I okej, sobie pomyślałem, dobra, spoko, no wiadomo, no tak może się wydarzyć, ale on to zrobił, jak przeliczyłem, <laughs> 6 razy w ostatni pół roku. Jakby, może nie w przedziale czasowym 2 dni, ale no zastanawiające na swój sposób.
A wiesz co, Maciek, jeszcze jedną rzecz chcę dodać, ponieważ jeszcze a propos właśnie czynników fundamentalnych, które mogą sprawić, że cały trend privacy będzie bardziej pompowany niż inne. Jak zauważycie, no gdziekolwiek spojrzycie, gdziekolwiek właśnie wejdziecie na jakąkolwiek stronę albo platformę, no to jest mnóstwo właśnie twórców albo jakichś seriali, piosenkarzy, którzy próbują być na siłę właśnie poprawni politycznie. Że no to jest wciskane na prawo i lewo, jak ktoś coś źle powie, no to wiadomo, już jest na niego nagonka, zostanie właśnie zjechany, ponieważ nie jest w głównym nurcie. I myślę, że to też może się przyczynić do budowania tej narracji, że na rynku krypto.
No też w końcu, słuchajcie, no w końcu ci, którzy są tak blokowani się wkurzoni, w końcu sami stworzą swoje własne medium, które będzie, to jest bardzo trudne do zrobienia, bo jest to bardzo trudne, ja się nad tym wiele razy zastanawiałem. Nie chcę tutaj w ogóle o sympatiach politycznych, ale przykład Donalda Trumpa też jest jakby ciekawym przykładem, że wkurzył się, powiedział, że nie będzie, to był okres postować na tym Twitterze i tak dalej.
No i został też zablokowany.
I został też zablokowany. No to też jest no, mocno dwuznaczne, czy powinno się blokować tego typu osoby mimo wszystko. No to jest rzeczywiście... Dobra, bo odlecimy, a też nie chcemy, chociaż taka lekko gówna burza w komentarzach. <laughs>
Piszcie, co myślicie. No.
Piszcie, co myślicie. Dobrze, oczywiście rozumiem, że ile jest tokenów w cyrkulacji, w obiegu?
W tym momencie około 60% albo 70%.
Okej.
Ale dlaczego jest 60 albo 70? Jak mówimy, że my wchodzimy tylko w projekt, gdzie jest powyżej 75, jak Barry mówił. No tutaj z tego to wynika, że właśnie są serwery w tym ekosystemie, nazwijmy to 0KN-u, które służą i są jakby fundamentem całego projektu. A wynika to z tego, że przez te serwery przechodzą informacje, dlatego one nie są tak jakby namierzalne, to nazwijmy. Żeby to wszystkim wytłumaczyć w bardzo dobry sposób. Jak mieliśmy w przeszłości karawany kupieckie, no oczywiście karawana kupiecka mogła powiedzmy z Włoch zmierzać do Niemiec, no ale musiała przejść przez pewne tereny. I jakiś książę, który był magnatem okolic, mógł stwierdzić, że on przejmuje tą karawanę, ponieważ mu się to należy. I kupcy no nie mają za dużo do powiedzenia, ponieważ nie mają żadnej siły fizycznej, żeby go zatrzymać. Również mogli przemierzać przez lasy i nieutwardzone trakty. No i nagle mogła wyjść grupa 40 właśnie, powiedzmy to zbujo, No, tam jakiś zbójów i powiedzieć, żeby oddali swoje towary, ponieważ to jest ich teren i oni tak uważają, że to do nich należy. No, więc kupcy, żeby zapobiec temu, mogli wynająć swoich najemników, którzy będą z nimi przemierzać te wszystkie trakty i jak się napotoczy jakaś właśnie nieprzyjemna sytuacja, to będą ich ochraniać. I tak samo jest z tymi serwerami. Kupcy, którzy przemierzają ze swoimi towarami właśnie te trakty, to jest informacja, która przemierza przez blockchain, a serwery to są ci najemnicy, którzy mają ochraniać przed, powiedzmy, no, nad
Siłami nieczystymi.
tym, czyli hakerami albo jakimiś instytucjami, które chcą na siłę dbać o bezpieczeństwo innych, to nazwijmy tak.
Okej, bardzo, ja sobie wyobrażałem te <laughs> karawany. Ja bym był tym magnatem, który nie pozwalałby <laughs> przepuszczać ich dalej.
A ja z Chińczykami.
<laughs> A teraz, gdzie kupimy ten projekt? Bo zakładam, że nie ma go na Binance. <laughs>
<laughs> No oczywiście, że nie ma. No tutaj też musimy się pofatygować na deksy, żeby go kupić.
Czyli tak jak wielokrotnie już powtarzaliśmy na naszych kanałach, musimy wrzucić się głębiej w morze, ale słuchajcie, od nowego roku, kiedy już tu choinki nie będzie, ruszamy z Akademią i będziemy Was uczyć, bo wiem, że bardzo dużo ludzi ma z tym problemy, w sposób taki dość według mnie intuicyjny, prosty, żeby zakładać wszystkie portfele, żeby robić transakcje, tłumaczyć różnice między właśnie CEX-ami, czyli scentralizowanymi giełdami, a DEX-ami, czyli zdecentralizowanymi giełdami. Czyli na tym kanale oprócz tych perełek również pojawi się, no myślę, fajne mięcho edukacyjne. Mamy przestrzeń, którą tutaj wynajmujemy, która żyje tym miejscem i działamy sobie na rzecz rozwoju kryptowalut i kryptowiedzy. Dobra, jakaś roadmapa, coś?
Przede wszystkim 0KN chce wprowadzić, no tak jak mówiłem, no prywatność, czyli że będziemy mogli tworzyć prywatne chatroomy, które będą, no nie chcę właśnie znowu się powtarzać, ale prywatne. I tak samo, że nie będziemy mogli, taką właśnie cechę transakcji chcą wprowadzić, że one też nie będą namierzalne. No i 0KN chce wprowadzić to, że będziemy mogli przeprowadzać transakcje na blockchainie, które będą anonimowe, że nie będą namierzalne, ponieważ nikt nie będzie mógł podejrzeć, gdzie ta transakcja jest wysyłana. Dodatkowo chcą też wprowadzić o tym, o czym rozmawialiśmy, czyli tworzenie Podstawy do tworzeń social mediów, platform, które będą właśnie nie do cenzurowania, no ale również też prywatne e-maile, które też nie będą do sprawdzenia, bo z tym też wiadomo jest problem, bo no chyba wszyscy wiedzą, co się dzieje i jak rzeczywistość wygląda.
No jakby no nie mamy zbyt dużo anonimowości, to jest fakt. Dobra, ważna informacja dla mnie, no bo mamy te portfele nasze przeanalizowane. Czy ten coin również gdzieś się pojawia wśród tych naszych inwestorów, jakichś większych graczy? Jak wygląda sytuacja 0KN?
Mówiąc szczerze, to jest, myślę, pole do popisu. Co prawda Waltów chyba ma mało tego coina, z tego co pamiętam.
Tak.
Z tym, że należy pamiętać, że jeżeli weszli w ten projekt osoby, to z reguły to były, że tak powiem, grube ryby, które pakowały się na, nie powiem, że setki, ale powiem dziesiątki tysięcy dolarów, nie?
Okej.
A tak ode mnie, ja przeanalizowałem 200 portfeli największych hodlerów. No i tak dochodzę do konkluzji, no, że te portfele grają rzeczywiście pod ten trend prywatności, ponieważ bardzo duża, ale naprawdę bardzo duża liczba z nich ma właśnie Atora. I ja nie mówię, że mają Atora po 100 dolarów, tylko mają na przykład Atora za 50 tysięcy dolarów. Tak samo z 0KN.
Znaczy tutaj chodzi bardziej chyba o tą dywersyfikację. Żeby przykładowo mieć Atora i przykładowo 0KN, żeby w przypadku, jeżeli Ator przykładowo, nie wiem, pójdzie w
No tak.
No to, co się wydarzyło z Atorem, jest świetnym przykładem, nie?
dół, tak. Chodzi o zabezpieczenie.
Czyli jeżeli chodzi o nasz tier, 0KN ląduje w A. Ahoj.